Siemanko, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy film w 2023 roku i na początku tego filmu chciałbym złożyć wam życzenia wszystkiego najlepszego w nowym roku 2023. Dużo zdrowia przede wszystkim, spełnienia marzeń, dużo pieniędzy jak tylko chcecie i wszystkiego dobrego. A w tym odcinku podsumowujemy sobie ten ubiegły rok 2022. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam też do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału, bo pomału lecimy po 1000 subów. Także co, zapraszam na nowy odcinek. A teraz porozmawiajmy o liczbach. W ubiegłym roku obejrzało moje filmy 58 206 osób. Łącznie oglądaliście mnie w 50 krajach, między innymi takich jak Japonia, Wietnam, Niemcy, Ukraina, Kazachstan, USA i dużo innych krajów. Najczęściej oglądają mnie panowie. Jest to prawie 87% osób. Panie są to 13%. Ja się bardzo cieszę, że tyle osób mnie ogląda. Najlepszy przedział wiekowy to jest między 18 a 24 lata. I tam ogląda mnie prawie 35% osób. A najlepsze filmy w tamtym roku to na pierwszym miejscu znalazł się film skrót 79. wyścigu Tour de Pologne. Akurat jest to skrót z etapu Skawina Kraków.
No i mamy Lanckoronę na rynku, który jest bardzo piękny, który ma drewnianą zabudowę, taką jeszcze z XIX wieku. Różne starożytności tutaj się grupują w Lanckoronie i te bardzo dawnej daty, i te troszkę młodsze, ale wszystkie razem tworzą piękne miasteczko, do którego cykliści z Krakowa zaglądają, jak nam opowiada Tomek Marczyński, bardzo często, bo to jest w sam raz, tak na kilkadziesiąt kilometrów w jedną stronę, żeby pojechać, wrócić, a na półmetku tu właśnie w Lanckoronie napić się kawy i pogadać ze znajomymi.
I ten odcinek obejrzało łącznie 5807 osób. Na drugim miejscu znalazł się film w którym kupiłem swój nowy samochód. I tamten odcinek obejrzało 1845 osób. Siemanko, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy 27 września 2022 roku. I to właśnie wczoraj kupiłem swój drugi samochód w życiu. Jest to Seat Ibiza, którego teraz możecie zobaczyć. Za chwilę zobaczycie.
A na trzecim miejscu znalazł się film pod tytułem Pojedynek piłkarski Trampkarz kontra Senior. I ten film obejrzało 1798 osób. Oczywiście w tym roku wrzucałem też shorty i to też one miały najwięcej wyświetleń. Jeden miał 8600. Także myślę, że to był całkiem udany rok jak na moim kanale. Dużo lepszy od poprzedniego. Też zasługą tego są miniaturki, które robił mój kolega i z tego miejsca go serdecznie pozdrawiam i dziękuję. Łącznie miniaturek obejrzało 433 tysiące osób. Także to jest spora liczba. A z odsłon miniatur filmy obejrzało 26,5 tysiąca osób, jeżeli się nie mylę. Także to też jest dobrze. Są też smutne liczby w tym okresie. Najsmutniejszą z tych liczb jest taka, że 90, prawie 2% osób, które mnie oglądają, nie subskrybują mojego kanału. Także chciałbym was o to poprosić, abyście, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to bardzo was proszę, abyście zasubskrybowali ten kanał. To bardzo mi pomaga, motywuje mnie to do nagrywania kolejnych filmów dla was. Także co, zachęcam właśnie do tego. I widzimy się za chwilę.